Skalny Potwór Power Miners dwa tysiące dziewięć. Skalny Potwór jest jedną z tych nietypowych minifigurek, ponieważ nie jest jak ludzie zrobieni, zrobiony z tych samych segmentów, czyli nogi, tułów i głowa, tylko z części przeznaczonych specjalnie do robienia skalnych potworów. Mnie się podoba, to jest akurat Boulder Axe. E, z powodu jego fajnego, szmaragdowego koloru oraz tego, że może jeść kryształy. Mieszczą mu się i całkowicie mu się zamyka buzia. Fajna rzecz, mała, ale dużo zabawy. E, co do pozowalności, to może poruszać rękami oraz coś mu można w nie włożyć. E, no oraz paszczą w górę, w dół. Ale to by było tyle. E, no niewiele jest tej możliwości poruszania nim, ale mimo to bardzo mi się podoba. Człowiek Hot-Dog, seria trzynasta, dwa tysiące piętnaście. Człowiek Hot-Dog jest jedną z minifigurek, która mi się podoba, bo tak, nie potrafię szczerze mówiąc za bardzo powiedzieć czemu. Na pewno podoba mi się bardzo jakość wykonania jego bułki. Mimo że minifigurka jest z Chin, to wszystkie farby są ładnie nałożone i dobrze reprezentują to, co mają reprezentować. Niektórym nie podobają się te niebieskie jego spodnie, a ja myślę, że są ok. No jakieś ani super, ale moim zdaniem też na pewno nie odejmują figurce. Tak wygląda bez stroju i teraz już wiecie, czemu nie zdejmować z niego stroju. Bo jest nudny. Ogólnie rzadka minifigurka, ale fajna. Podoba mi się. Ducho-Szkielet. Rok nie mam pojęcia, seria nie mam pojęcia. Wiem, że gdzieś występowała, tylko nie wiem gdzie konkretnie. Nie jest to w każdym razie figurka zrobiona jakby przeze mnie. Ducho-Szkielet to po prostu szkielet w kostiumie ducha. I już to jest zaletą, ponieważ no, jest to śmieszne. Bardzo podobają mi się wszystkie części użyte do zrobienia szkieleta, yy, ponieważ wyglądają jak taki yy, szkielet ludzika Lego i bardzo fajnie im to wyszło. Twarz też z tym takim diabelskim uśmieszkiem mi się podoba. Proste, ale ładnie wygląda. Strój ducha wkłada się przez głowę, nie trzeba odczepiać niczego. Yy, I jest takim latającym prześcieradłem po prostu. Bardzo niestety ogranicza ruchy. Na szczęście ręce wciąż się mogą ruszać w miarę. I też w tył, w przeciwieństwie do hot doga, czego wcześniej nie powiedziałem. Oraz też strój się świeci w ciemności, ale to by było mniej więcej tyle. Główną moim zdaniem zaletą jest sama jakby figurka szkieleta. Kostium ducha po to, żeby było śmieszniej.
Stary Szeryf. Jest to jedna z minifigurek, które sam zrobiłem, ponieważ jedyną rzeczą prawdziwie z Dzikiego Zachodu jest kapelusz. Cała reszta to części, które pasowały kolorystycznie. Tułów jest tułowiem jakiegoś urzędnika, ale broda wszystko zasłania, więc to ładnie wygląda. Teraz trzyma właśnie, jak widzicie, strzelbę taką, ale mam też dla niego pistolecik. Jest to ogólnie bardzo fajna minifigurka, która pasuje ogólnie do Dzikiego Zachodu, którego też jestem wielkim fanem. I to by było na tyle. Czarodziej, seria dwunasta. Uwaga, zaraz zobaczycie coś niesamowitego, czego nie ma żadna inna minifigurka. Błyszczącą się pelerynę. Może ma jakaś inna, ja w każdym razie nie wiem. Dlatego będę zakładał, iż czarodziej jest jedyną z taką peleryną. Niestety jest ta peleryna takiej średniej jakby twardości, ani nie taka bardzo sztywna, ale też nie taka bardzo miękka jak materiał, dlatego się bardzo łatwo niszczy. Bardzo. Jest to klasyczny czarodziej, szpiczasta czapka, długa szata, peleryna oraz laska z czymś do czarowania. Podoba mi się, lubię ogólnie yy, czarodziejów jako taki pomysł. No i to jest po prostu wersja Lego, więc czego w tym nie lubić? Goblin, seria trzynasta. Goblin jest kolejną z minifigurek, które podobają mi się ze względu na jakość wykonania. Wszystkie części mają ładny kształt, a nadruki są bardzo dokładnie nałożone. Jak widać tutaj ma skórzaną kamizelkę oraz też spodnie przewiązane jakimś sznurem. Wszystko bardzo fajnie pasuje do goblina. Co do akcesorii, z którymi jest, to jest to wielka szabla lub miecz do cięcia bezbronnych ludzi oraz też sakwa do zbierania ich kosztowności. Jedyną nową częścią to jest chyba jego czapka, choć nie jestem pewien, może już była gdzieś wcześniej używana. E, bardzo jednak ładnie wygląda tutaj i dopełnia goblina, ponieważ dodaje mu te szpiczaste elfie jakby uszy. Gobliny to chyba były jakieś elfy, czy nie? W każdym bądź razie kolejna figurka fantasy, która mi się podoba. Co się stanie, jeśli skrzyżujemy ośmiornicę Lego z humanoidalną minifigurką? Powstanie Kałamarzec, potwór morski i zarazem najlepsza minifigurka Lego wszechczasów. Jedna z, mówiąc konkretniej. Bardzo mi się podoba kształt jego głowy, ponieważ jest doskonale jakby wykonany oraz też ma bardzo ładne nadruki. Teraz niestety już żółta farba z przyssawek trochę zeszła, ale wciąż wygląda bardzo dobrze. Naprawdę wiele jest detali w samym kształcie tej głowy. Nogi to jest praktycznie zmniejszona wersja ośmiornicy Lego, tak aby mo- można było na nią wsadzić minifigurkę. Co do broni, to ma taki trójząb, który teraz już, ojejku, jest w stanie co najmniej fatalnym. Nie wiem, czy to jest tak mój, czy wszystkie tak się niszczą szybko. W każdym razie jest to fajna broń.
Kałamarzec. Genialna minifigurka, szkoda, że tylko w serii Atlantis. Grievous, Lego StarWars. Bardzo lubię minifigurki, które mają nietypowe części. Grievous jest nietypowymi częściami. Niestety też przez to jest robiony w Chinach i gdzieniegdzie widać to szczególnie przy jakości nadruków. Ale tam, gdzie nadruki no, są cienkie, nadrabia na pewno kształtem wszystkich części, ponieważ są doskonale wykonane pod tym względem i dobrze się sprawdzają. Bardzo ładnie może on stać dzięki dużej jakby powierzchni swoich nóg. No i też ma dużą pozowalność jak na minifigurkę Lego. Jedyną prawdziwą wadą jego jest sposób przymocowania jego drugiej pary rąk. Nie jest ani trochę jak w filmie. Znaczy, jakby przymrużyć oczy i trochę naciągnąć, to może trochę albo nie. No, mówi się trudno. Rozumiem, że nie mogli za bardzo zrobić tego w inny sposób, ponieważ skala na to nie pozwala, ale to rozwiązanie no jest powiedzmy, że okej. Chciałbym rzecz jasna, aby było tak jak w filmie, ale wciąż uważam, że jest dobre. Więc Grievous, genialna minifigurka. Zjawa, seria czternasta, albo jak powinna się nazywać, seria Halloween. Mimo że jest to najpopularniejsza minifigurka w tej serii, to wciąż mi się podoba. Znaczy, co z tego, że lubi ją każda inna osoba na planecie. Nieistotne. Mnie się podoba chociażby zużycia tej specyficznej części na nogi, która mimo iż to twardy plastik bardzo dobrze pokazuje ulotność duchów i zjaw. Bo zjawa to rodzaj ducha. Znaczy chyba. E, świetna jest też peleryna, bo peleryny są świetne i jest to ten miękki rodzaj, czyli najbardziej wytrzymały. Więc figurka nie zestarzeje się razem ze mną i będę mógł ją przekazać moim wnukom. Jest też łańcuch do robienia strasznych dźwięków, czy kapturek z plastiku oraz dość urocza twarz. E, cały klocek głowy świeci się w ciemności, dlatego będzie mogła cię obserwować przez całą noc. Na wszelki wypadek nie miej żadnych ostrych przedmiotów w sypialni. Ming Bezlitosny, Zły Czarodziej, seria trzynasta. Praktycznie dzięki niemu zacząłem kolekcjonować minifigurki Lego. I gdyby nie to, to pewnie Zjawa byłaby na pierwszym miejscu. Zły Czarodziej to praktycznie wszystko co dobre w dobrym czarodzieju, tylko że fajniej zrobione. Peleryna wytrzymalsza, większa, ładniejszy ma kształt. Nadruki jakoś takie no przyjemniejsze dla oka. Oraz płomień zamiast jakiegoś diamencika w lasce, też super. Fajniejsza broda, fajniejsza twarz, brak głupiej czapki, przez którą wygląda się jak idiota. No po prostu genialna minifigurka. Jest to zdecydowanie razem ze Zjawą moja ulubiona minifigurka Lego. Najlepsza ze wszystkich.